Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. ABC żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Dziś temat nowalijek, a tak naprawdę temat warzyw w diecie. Sezon na młode warzywa prosto ze szklarni już w pełni, powoli także mamy na straganach to, co rośnie na polach, a w dietetycznym eterze trwa dysputa, czy warto nowalijki spożywać, czy nie. Bardzo dużo można znaleźć informacji w internecie, że młode warzywa mają więcej metali ciężkich, że poza walorami zdrowotnymi niosą ze sobą jakiś margines niebezpieczeństwa w ich spożywaniu. Krótko powiem, że warzywa szklarniowe i nowalijki są bezpieczne, o ile są kupowane ze znanych nam źródeł. Ilości witamin i minerałów zawartych w warzywach szklarniowych jest zbliżona do tych, które są uprawiane na polu. W nowalijkach jest troszeczkę mniej witaminy C czy bioflawonoidów, dzieje się tak ze względu na ograniczenie światła słonecznego. Ale czego byśmy nie wyszukali w badaniach, chciałam ukierunkować Państwa myśli na zupełnie inny aspekt. W sumie na świecie jako warzyw używa się w kuchni co najmniej 250 gatunków, z czego około 50 spożywanych jest w Polsce. Powtarzam, 50. A kiedy robię wywiad zdrowotny w gabinecie, czy jestem na warsztatach w szkole, okazuje się, że dzieci mają problem z wymienieniem 20 warzyw. A jak pytam, ile z nich spożywają, to mówią, że ich nie lubią, ewentualnie jedzą pomidora, ogórka, może czasem sałatę. I moje pytanie do Państwa, matek, ojców, dziadków, starszego rodzeństwa, nauczycieli, jak to możliwe? Kiedy teoria talerza zdrowia mówi, że połowa posiłku to powinny być właśnie warzywa. I w jaki sposób komponowane są posiłki w domach, jeśli ktoś warzyw nie jada? W taki oto sposób ograniczyliśmy spożywanie posiłków do skrobiowych wypełniaczy i tłuszczu i co gorsza, uzupełniając to słodyczami, przekąskami, szukając szybkiego uzupełnienia energii. Stąd mam dziś dla Państwa zadanie, wyzwanie. Proszę sporządzić listę 20 ulubionych warzyw i owoców, która zawiśnie na lodówce i to już może okazać się nie lada wyzwaniem, ale zadaniem jest zjedzenie tychże 20 warzyw i owoców w ciągu jednego tygodnia. Wydaje się proste, zachęcam do próby. Wracając do tematu przewodniego, nowalijek, okazuje się, że tak skupiamy się na rozważaniach, czy marchewka szklarniowa ma wyższość nad tą z pola, tak krytykujemy sałaty czy truskawki, albo że pomidory przez pół roku są bez smaku, że w diecie zamiast połowy składników pochodzących z tych warzyw i owoców stanowią one tylko mizerny dodatek do diety. Stąd dziś przypominam, że stragany przybrały cudowne kolory, że choć może nie zawsze trafimy na produkty najwyższej jakości bio i eko lub po prostu nas na nie nie będzie stać, to i tak warto zapełniać połowę swojego talerza warzywami w każdym posiłku i każdego dnia, gdyż właśnie te braki w tych około 50% przechylą szalę diety w kierunku prozapalnej, ubogowartościowej i niskobłonnikowej, co daje nam na finale nadciśnienie, cukrzycę czy zawały. Kończąc, życzę Państwu udanej realizacji wyzwania, czyli robimy listę 20 warzyw i owoców, wieszamy na lodówkę i staramy się je zjeść w ciągu jednego tygodnia oraz miłego zaskoczenia, jak świetne będzie Państwa samopoczucie, jeśli sprostacie zadaniu. Powodzenia!